Amunicją.
Eh, rakyat Papua Barat bukan ras Melayu tetapi ras Melanezja.
No i to, i to jest problem. siedem lat więzienia.
Eh, mereka eh, berbicara bahwa eh, mereka eh, punya budaya lain, sejarah lain, eh, tingkah laku, tingkah lakunya eh, di hidup lain, eh, agama lain, eh, karena kebanyakan eh, rakyat Indonesia itu eh, beragama Muslim dan mereka eh, berbicara bahwa eh, kebanyakan eh, orang Papua Barat itu eh, mm, orang Nasrani.
Hmm? Hmm, tidak. Di Indonesia itu ada beratus-ratus suku dan bangsa, juga ras.
Ban, itu semua benar.
Ada lima agama yang diakui, semuanya diakui oleh pemerintah Indonesia. Dan semuanya itu dari
Indonezja, czyli indonezyjskim.
Eh, polisi tidak akan eh, mm, memaksakan saya untuk eh,
kita sudah bicara sama polisi Polandia. Polisi Polandia ya, dari polisi Polandia menyampaikan ya, da-, dari Pak Rafal, ya nggak apa-apa, buka aja katanya kalau mau dibuka, nggak apa-apa.
Ya.
Jadi bagusnya nggak usah taruh di sini. Kalau di, kalau di tengah kota sana mungkin nggak apa-apa.
Nggak usah ditaruh di sini. Boleh, kalau di sini jangan.
Jangan di depan muka kita sendiri lah, nggak enak kan.
Jangan di depan muka kita kan. Sama dengan Anda kasih yang jelek di depan muka pemerintah Poland.
Gitu. Nanti kalau kapan-kapan sampean ke, ke Indonesia juga kan kita sama-sama enak, ya toh?
Tuan, hari hari ini kami di, kami eh, sebagai pihak yang ben, ben, berseng, bersengketa.
Ya kan? Iya. Jadi saran saya,
Kami kami ber, kami melakukan wacana eh, keras, eh, tapi eh, saya ada di sini untuk me, menyuarakan eh, eh, suara bangsa Papua yang, ten, yang tertindas.
saran, iya, ya nggak apa-apa menyuarakan suaranya ya, jangan, jangan di depan lah kalau bisa.
Boleh. Tapi jangan ada bendera ini. Bendera itu silakan, kami menghormati. Tolong dong hormati saya juga. Oke? Kamu boleh kibarkan, jangan di depan sini. Kibarkan di mana, di luar silakan. Tapi flaga,
A w czym jest, w czym jest problem?
Że nie, nie chcą, żebym demonstrował te flagi, natomiast ja e, znaczy mówię, że
tego flaga. Na inne miejsce można, bo przy ambasada.
Ale proszę pana, bo po co, po co kontynuujemy to dziesiąty raz?
właśnie.
Ci państwo mają legalne zgromadzenie. O czym państwo zostaliście poinformowani, ci państwo o tym wiedzą. Po to jest policja tutaj, żeby zabezpieczyć.
Kata dia.
My nie mamy prawa żądać, żeby się...
Ya, ya.
Posłuchajcie państwo, nie mamy prawa żądać, żeby ci państwo poszli tam czy tam. Mają legalnie zgłoszone zgromadzenie.
Tak, oke. Ale według mnie strony ambasada Indonesia, my nie chcemy tego flaga.
Ale proszę państwa, ja tłumaczyłem, my nie podważamy waszych państwa praw. Ambasada jest po tamtej stronie, tam jest teren ambasady.
Hmm.
Tutaj jest miejsce publiczne, ci państwo dostali zgodę i nie powtarzajmy tego dziesiąty raz. Mają tutaj prawo demonstrować swoje racje, bądź nie.
Dia tetap punya, minta karena dia punya dasar itu, karena dia Dasar uh, surat itu.
My nie wchodzimy w te kompetencje. Jeżeli państwo uznajecie, że łamią prawo, my nie jesteśmy w stanie teraz ocenić, bo nie widzimy nic, co by to prawo łamało. Jeżeli państwo twierdzicie, że łamie, proszę złożyć zawiadomienie.
Kata dia hukumnya tidak ada yang dilanggar.
Zdjęcia zostaną zrobione tych flag i nie widzę potrzeby, żeby dziesiąty raz mówić to samo.
Kalau memang kurang pas, nanti kita suruh ngirim nota diplomatik. Ya udah. Kita begitu aja, mau gimana? Kita nggak bisa ngelarang.
Kalau nggak bisa kan kita nego sama dia.
Czy mógłby pan przetłumaczyć swoje perswazje do tych panów?
Pro, problem polegał na tym, że ci panowie żądali ode mnie, abym usunął te flagi, właśnie niepodległościowe flagi Gwiazdy Zarannej, czyli inaczej Bintang Fajar lub Bintang Kejora. Za tą flagę można za jej demonstrację w Indonezji otrzymać dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. A tu również mamy flagę Komitetu Narodowego Papui Zachodniej, Komite Nasional Papua Barat. I tutaj mamy takie słynne hasło Lawan, czyli opór, bunt, jakby tłumacząc na polski. I panowie mówili, że ja nie, nie mogę, że nie honoruję praw, prawda, dyplomatów indonezyjskich, skoro demonstruję te flagi. Ja powiedziałem, że tutaj na płocie Republiki Indonezji widnieje flaga indonezyjska i ja to honoruję, natomiast tu jesteśmy w miejscu publicznym i ja mogę te flagi, tak ważne symbole dla zachodnich Papuasów zademonstrować, nie łamiąc przy tym prawa polskiego, że owszem, gdybym był na terenie Republiki Indonezji, zostałbym aresztowany i e, prawda, sądzony. Tutaj jako obywatel korzystający z demokratycznych wolności w Polsce mogę to uczynić.
No bo to już jest nasze terytorium.
To jest, właśnie mówiłem, że ambasada jakby jest, można powiedzieć, przestrzenią eksterytorialną, jest jak terytorium Republiki Indonezji, natomiast tu jestem na swojej ziemi i mam prawo do głoszenia poglądów, prawda? Poglądów, za które zachodni Papuasi są brutalnie prześladowani, a że tak powiem, mi nic tutaj nie grozi. Mogę ich poglądy, ich rozumienie, prawda, niepodległości, kwestii politycznych przedstawić. Ktoś wykona.
Halo, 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 halo! Proszę państwa, ale dlaczego pan rusza? Halo, proszę nie dotykać pana. Dlaczego?
No, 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 no.
Proszę państwa.
No, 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 no. In front of our embassy.
Z drugiej strony
Not in front of our embassy.
Nie, nie.
The background is our embassy.
Nie chcemy background u nas.
Not in front of our embassy.
Nie.
No.
Nie.
Zamieszanie.
Tak, można tak, tam można. My szanujemy.
Over there, okay.
A tutaj nie.
If you want talk.
Damian,
No tak, bo to jest parking tutaj e, dyplomatyczny.
Over there, okay. Not here.
Tam można.
Ja, proszę państwa, ja nie rozumiem tego.
Nie.
No właśnie, ale ja wiem, jak kłopoty
nie daj głos Papui Zostanie usłyszany, więc
Pokojowa w mojej ocenie demonstracja.
Chcą lać naszego policjanta najwyraźniej.
Oke, kalau dia nggak percaya, kita pergi ke kedutaan Amerika sekarang. Kita demo depan Amerika, depan uh, kantor Amerika, kedutaan Amerika. Boleh nggak? Nggak boleh juga kan?
Spokojnie, ale pan, pan robi zdjęcia, czy panu coś przeszkadza?
Nggak boleh juga, sama aja.
Nie, nie, nie.
Dobrze, proszę państwa.
Indonesia sama Amerika sama.
Można. Tak, oke.
Indonesia sama Amerika sama. Tidak ada.
Tam można, tam można. A te zdjęcia ten tutaj nie można.
Di sana silakan. Arah ke sana.
Hidup Raya Papua! Hidup Raya Papua! Hidup Raya Papua! Indonesia dengar! Kami berdiri di sini berlandaskan kemauan bangsa Papua yang tulen. Keterlibatan kami mengalir dari hati kami karena suara Papua Merdeka dibungkam terus oleh aparat keamanan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Akan eh, jawab.
Mhm.
Saya sadar semuanya.
Yeah. Just the request, uh, kasih ke kami, kita teruskan ke Jakarta. Apa yang kamu minta tadi?
Saya sadar semuanya.
No, apa yang kamu minta kan banyak tadi. Kita tidak catat. Kamu bagi, nanti kita teruskan ke Indonesia. Apa yang kamu baca tadi, kita tidak catat, tapi kita pengen tahu, nanti kita teruskan bahwa kamu ingin A, B, C, D, kita teruskan ke Indonesia. Your request, we will be forwarded to it. So we have to know what you just mentioned. It's a lot of pointer.
Yang tadi dibaca itu bisa kita dapat kopinya.
Saya, saya sadar bahwa Negara Kesatuan Republik Indonesia eh, tidak akui pernyataan seperti itu dan eh,
Funksionowania
dan sangat marah. Ada kemarahan dan murka dari pihak eh, pemerintahan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tadi permintaan kamu kan ditujukan kepada pemerintah Indonesia.
Ya.
Itu ditujukan
Nah, kita minta kopinya, kita akan teruskan.
Kami kita minta kopinya, potrzebuję kopia.
eh, kopi kami akan eh,
Atau kita just capture dan we can forward to Indonesia. Same.
Boleh kita
Because this is ditujukan ke pemerintah Indonesia kan?
Oh, Rafał powiedzieć, mogę to zrobić zdjęcia?
Nah, kita Indonesia, kita minta itu.
Przepraszam.
Oke.
Bisa punya
Small one, additional.
A te małe, a co to jest te małe?
eh, untuk untuk melengkapi saya bisa juga.
Te, te małe, te, te, te. Ya, boleh. Ya, terima kasih Rafał.
Oke.
Terima kasih ya.
Oke, udah habis waktunya.
Może pan w paru zdaniach zreferować tą scenę?
No, ja skomponowałem to oświadczenie. Ono zawiera takie najbardziej ważne dla zachodnich Papuasów postulaty polityczne.
Ale o co mieli pretensje teraz ci dwaj panowie?
Czy jestem świadomy konsekwencji tego, konsekwencji odczytania takiego oświadczenia, jaka, że będzie reakcja władz Republiki Indonezji i również chcieli, czy mogą zrobić fotografię, po prostu, żeby przedstawić swoim władzom, zwierzchnikom to moje oświadczenie.
Że są czujni.
Są czujni. No co będzie, nie, nie wiem, w każdym bądź razie, skoro tu stoję, muszę no być na, na różne rzeczy przygotowany, być może na takie, których sobie nie zdaję sprawy w tym momencie. Niemniej jednak, niemniej jednak uważam, że to będzie mnie kosztowało o wiele mniej niż zachodnich Papuasów, bo często ich kosztuje życie, prawda? Doświadczają tortur, długoletniego, długoletniego więzienia i po prostu no, prześladowania swoich rodzin, czy konfiskaty mienia. Często muszą uciekać za granicę. Właśnie dużo uchodźców papuaskich jest w Holandii, również w Australii, w Wielkiej Brytanii. Chyba najsłynniejszym jest Benny Wenda, założyciel Free West Papua Campaign, prawda, obecnie prezydent tymczasowy Zjednoczonego Ruchu na Rzecz Papui Zachodniej. Saya tidak akan beri.
Gimana kalau kita mau ketemu?
Saya sadar bahwa kata-kata saya itu sumber murka, kemarahan pemerintahan Negara Kesatuan Republik Indonesia bahwa itu mm, tidak nyaman untuk tua itu misteri untuk orang Indonesia.
Oh, oke. Oke. Jadi kita kamu nggak mau kontak kita di luar untuk membicarakan diskusi ini nggak mau. Lebih baik kita berdiskusi.
Eh,
Kamu mungkin nanti diundang ke Indonesia untuk melihat benar, kan gitu.
saya saya, saya siap untuk berdiskusi, tetapi
Gimana ngontak kamu kalau kalau nggak kamu kasih telepon, email, email.
Tu zaparkowałem, tutaj są ci Rusy.
Gimana?